Halo, halo, Maćku, czy ty mnie słyszysz? Dzień dobry.
Dobar dan, słyszę doskonale.
Już się poprawiam, rzeczywiście dobar dan. A dlaczego dobar dan? Bo dzisiaj gościem Niskiego Pressingu jest Tomislav Božić. Tomi, witamy cię serdecznie na pokładzie Niskiego Pressingu.
Dzień dobry, dzień dobry i dobar dan z Chorwacji. Witam wszystkich. Hej.
Witaj, Tomi. Krótko, krótko przypomnijmy sylwetkę naszego byłego kapitana. Tomislav Božić, wychowanek NK Kamen Ingrad Velika, piłkarz m.in., szanowni państwo, Dukli Praga, Górnika Łęczna, Wisły Płock oraz oczywiście naszej Miedzi Legnica. Od lipca 2019 roku w NK Slaven Belupo Koprivnica. W Miedzi Legnica, przypomnę, 54 mecze, w tym 19 w Ekstraklasie, łącznie 4531 minut w składzie Miedzi Legnica. Dobar dan, Tomi, jeszcze raz. Witamy Cię na pokładzie Niskiego Pressingu.
Hej, hej, pozdrawiam, witam, witam wszystkich.
Tomi, bardzo miło nam cię widzieć w zdrowiu, z uśmiechem. Tak, nic się nie zmieniło, widzę, rok nie widzieliśmy się, ale ten twój uśmiech nie znika. Cieszymy się, że możemy chociaż tak z tobą porozmawiać. Zacznę od pytania, od którego muszę. Czy wszystko u ciebie w porządku i u ciebie, u twojej rodziny w związku z koronawirusem? Czy wszystko jest okej?
Tak. No jak wszędzie w świecie, tak i w Chorwacji koronawirus niestety była. Rodzina, wszyscy, nie, dzięki Bogu, wszyscy okej, nigdy z rodziny nie miał żadnego koronawirus, także z tym względem jest dobrze, tylko z drugiej strony w Chorwacji też był taki problem, że wszystko było pozamykane, niestety nie mogliśmy grać ani piłkę, także przez dwa miesiące była taka karantena, ale teraz już jest lepiej po prostu. Wróciliśmy się do normalnego życia po prostu.
A powiedz
No właśnie, widzimy, Tomi, że Chorwacja się otwiera na turystów. Wielu Polaków już ruszyło na wybrzeże do Dalmacji chociażby, czy na Istrię. Powiedz, Tomi, a jak wygląda to otwarcie waszej ligi? Czy wy gracie dalej przy pustych stadionach, czy też podobnie jak w Polsce wasz związek pozwolił już na wpuszczanie limitowanej liczby widzów? Jak to wygląda?
Początek było tak, że graliśmy pierwszy mecz, był puchar u siebie, to było na puste trybuny, nie było nikogo i to było jeszcze takie dwie kolejki, później otworzyli trybuny, ale tylko na takie limitowane, tak nie było za dużo kibiców na trybunach. Także teraz mówię o tym, że może być jeszcze za jedną czy dwie kolejki, te ostatnie dwie kolejki, żebyśmy grali przed kompletem, tak, żeby był komplet na stadionie. Także no, z tej strony też tak było, tak poczucie tego grania było słabe, bo to wszystko było słychać na boisku, to co gadaliśmy, także czasami to co my gadamy nie
Mhm.
i trenera.
jest tak. <laughs> Za dużo, za dużo, czasami.
No właśnie.
A to trener Tomislav Stipić, twój imiennik zresztą, taki należy do takich trenerów, że dużo krzyczy i jest ostro i wszystko było słychać? Czy spokojnie?
Nie, on Po prostu robi to, co musi robić. Jak drużyna dobrze gra, to stoi obok strony, patrzy i po prostu patrzy na swoją drużynę, jak dobrze grają. Z drugiej strony, jak są momenty, że widać, że nam potrzeba tam, żeby ktoś zaczął krzyczeć do nas, żeby tam zaczęli takie dużo więcej dawać od siebie, także w każdym momencie wybiera sobie moment, kiedy jest potrzeba, żeby on po prostu dał nam takie wsparcie tak, ze strony. Także trener, który dużo energii daje, dużo emocji daje i naprawdę wszyscy kluby, od zawodników do całego klubu wszyscy zadowoleni są z nim, także ja też naprawdę.
To mi powiedz, a jak sobie dajecie radę, no bo to zdecydowanie pewnie jest trudniej niż w Polsce z upałami, no temperatury u was są zdecydowanie wyższe. Nam, Polakom, twój piękny kraj kojarzy się nie tylko oczywiście ze świetnymi piłkarzami, ale przede wszystkim to, co już Maciek dzisiaj sygnalizował. My kochamy Chorwację, bo jeździmy tam na wczasy, morze, plaże, wysokie temperatury. Wy w tym strasznym skwarze musicie grać w piłkę.
Tak, dziś graliśmy mecz przedwczoraj, pardon, i była taka sytuacja, że po prostu żona przyjeżdżała na stadion i mówiła, że była 5 minut na słońcu i że było tak gorąco, że później patrzyła na mnie i mówi, że ja nie wiem, jak ty wytrzymałeś. Też była taka sytuacja, że kolegi, kapitanu mówiłem, no słuchaj, taka jest strona, że tam jest trybuna, proszę cię, tam nie ma słońca, proszę wybierz tą stronę, żeby po prostu ciemno tam było, żeby nie było. No niestety nie wygrał, także musiałem być całe pierwsze połowę na słońcu. Jest ciepło, naprawdę jest ciepło i Chorwacji się nigdy nie grała liga jak teraz i po prostu jest ciężko. Dobrze z drugiej strony, że wybierają te terminy, że po prostu gramy o 19 i o 21 godziny. Czasami jak Liga Mistrzów, o 21. Także z tej strony jest dobrze, bo to już temperatura wpada, nie jest tak za wysoka, tak nie jest za gorąco, ale jest naprawdę niektóre mecze, które graliśmy teraz, było bardzo ciężko.
No właśnie, Tomi, a jak ta liga wygląda, powiedz mi, bo gracie faktycznie w takich, można powiedzieć, ekstremalnych warunkach, a jak ta liga tak technicznie wygląda, jak powróciłeś do niej po kilku latach, ten poziom ewaluował w górę? Możesz powiedzieć coś nam, jak to wygląda? Bo my tak, wiesz, z punktu widzenia obserwatora to jednak widzimy tę waszą ligę jako jednak ligę zdominowaną przez dwa ośrodki, czyli przez Dinamo Zagrzeb i przez Hajduka Split. Raz na jakiś czas któryś z trzecich klubów się wielkich włączy, ale tak naprawdę jest to jednak ta dominacja tych dwóch ośrodków. A jak to wygląda twoimi oczami po tym powrocie do waszej ligi?
No teraz ta liga jest bardzo mocna liga, naprawdę, bo oni kiedyś, jak 10 lat temu, jak byłem ostatnio w Chorwacji, ja grałem tu ligę, to była liga, było tam 16 klubów i no tak nie było tak za mocna liga, po prostu było widać, że było 3-4 drużyny, które tak były mocne, reszta to było tak, nie było prawie powiedzmy sens, bo Chorwacja jest mała i my nie mamy za dużo klubów, żeby ta liga była tak duża.
Tak.
Tak, teraz zrobili ligę 10, tylko 10 klubów liga jest i teraz jest dobrze to, że cały czas grasz bardzo, bardzo mocne mecze, tak, ciężkie mecze, bo po prostu 4 razy grasz z Dinamo Zagreb, 4 razy grasz z Hajduk Split, 4 razy z Osijek z Rijeką. To są naprawdę drużyny, które teraz po prostu jak będą teraz baraże do Europejskiej Ligi albo do Ligi Mistrzów, to minimum 3, można i 4 drużyny awansują do grupowej fazy, bo naprawdę są mocne, mocne drużyny. Teraz jest sytuacja taka, że z chorwackiej ligi 5 drużyn awansuje do Europy, tak, albo do Ligi Mistrzów, albo do Europejskiej Ligi. Także połowa ligi jest, gdzieś gra o jakich pucharach. Także mi niestety tym początku, jak mieliśmy bardzo słaby start, niedobrze to wyglądało, bo mieliśmy ambicje, żebyśmy byli minimum na piąte miejsce, żebyśmy skończyli, żebyśmy mieli puchary, ale początek był tak, no jak mówiłem, był słaby. Mieliśmy innego trenera, który był tu z Koprivnicy, który tak sobie nie dawał rady, bo po prostu to było jego pierwsza praca tak z nami, tak z zespołem z pierwszej ligi i dla niego było za dużo, także później jak zmienili teraz na trenera Stipicza, to już widać, że i naprawdę dobrze grajemy i dobrze wyglądamy i idziemy do przodu, także robimy
No właśnie, wy już jesteście, Tomi, wy już jesteście pewni utrzymania, bo widziałem, ta przewaga jest tak w miarę spokojnie to wygląda, tak? W tabeli.
tak, już mamy, nie wiem, tam ile tam jest, 14 punktów albo i nie wiem tam.
Dwie drużyny spadają.
Tak, jedna spada, druga idzie do barażu, gra z drużyną z drugiej ligi, tak, drugą drużyną drugiej ligi, ale ogólnie tak to dużo, dużo punktów ma, tam, nie wiem, tam 10, 12, 15 punktów, naprawdę nie wiem, tam nie patrzę na.
Tak. Tomi, czy ty zostajesz w Slavenie, czy ty zostajesz w Slavenie Belupo na przyszły sezon? Jakie są twoje plany na przyszłość? Zdradź nam.
Ja podpisałem na lata kontrakt, także mam jeszcze rok kontraktu ze Slavenem, ale z drugiej strony są tak bardzo zadowoleni ze mną, także prawie już z tym dyrektorem miałem jakieś rozmowy, żeby i dalej to, żeby ta była praca jak zdrowie, najważniejsze tak zdrowie piłkarzu, tak żeby było, po pierwsze był zdrowy, a dalej oni są zadowoleni, trener zadowolony, Także tu się dobrze czuję i chciałby zostać, tak, chciałby zostać jeszcze kilka lat, pograć sobie tu piłkę. Dobrze, dobrze tu idzie, bo mieszkam blisko, Zagrzebie blisko, tu godzinę czasu, tak prawie jakby mieszkał w domu.
A w Zagrzeb tam jest cała twoja rodzina. Masz blisko.
Tak, obok Zagrzebia, tak, cała moja rodzina. No jest tu cały czas ze mną razem, jesteśmy razem tu, ale z drugiej strony, jak chcemy iść do domu, to idziemy do domu, mamy tylko godzinę. Nie, jak byłem w Polsce, to miałem 12 godzin, to nie byłem pół roku domu, także to pół roku, także to jest lepiej.
Tomi, zdecydowanie największą gwiazdą, przynajmniej jeżeli chodzi o nazwisko, jest Jeffren Suarez, Hiszpan wenezuelskiego pochodzenia. Każdy fan Barcelony zna tego piłkarza. Strzelał bramkę nawet w El Clasico Realowi Madryt, to też słynne 5-0, to dzięki Jeffrenowi Sergio Ramos mógł pokazać słynną piątkę. Teraz gra Slaven Belupo. Jaki to człowiek jest, jaki to piłkarz? Widać, że to taka była gwiazda europejskiego formatu, czy taki normalny, zwykły kolega w porządku z gościem?
No super gość, super gość, normalna osoba.
Jak wygląda piłkarsko przede wszystkim dzisiaj?
Piłkarsko to jest też dobrze, bo teraz jak mówiłem, ta chorwacka liga się bardzo wzmocniła i dobrze wygląda, także z tym jak on przyszedł tu, to nie był przygotowany jeszcze. Tam był jakiś okres, tam 4-5 miesięcy, że nie grał piłkę i jak przyszedł do nas, to potrzebował jakiś czas, żeby się po prostu odbudować i żeby zaczął normalnie, no żeby zaczął wyglądać jak piłkarz, tak. Bo ogólnie jak przyszedł tu, to było widać, że był bez treningu tam kilka miesięcy, ale teraz to naprawdę widać, że to jest piłkarz. On pierwszy raz, jak mu zagrałeś piłkę, widziałeś, jak on sobie radzi z tą piłką, także to inny świat, tak. Także było widać, że kiedyś grał za Barceloną, było widać, że kiedyś ma doświadczenie ogromne, że ogólnie teraz jak gra z nami piłkę, jak mu zagrasz piłkę, przyjmuje piłkę między trzema zawodnikami i dla niego to jakby był sam, także to jest klasa, widać i dla nas super.
Dalej jest tak szybki? Kiedyś czytałem z Jeffrenem Suarezem niedawno wywiad na Nuance Sport i Jeffren chwalił się, że Guardiola kiedyś powiedział, że jest to jeden z najszybszych piłkarzy, jakich w życiu prowadził. Dalej jest taki szybki, czy już troszkę mniej?
No, wydaje mi się, że troszkę mniej, że już nie jest taki. No nie, żartuję, on ma.
Wygrywasz z nim pojedynki na treningu. <laughs>
<laughs> Nie, nie gramy przeciwko sobie, tak, dzięki Bogu, także.
Bo on woli ciebie mieć w twojej drużynie na pewno, dlatego.
Nie. <laughs> Tak.
<laughs>
Albo ja jego, nie wiem, nie wiem.
Albo ty jego, tak.
Nie, ogólnie widać, że on ma te pierwsze 5 do 10 metrów, naprawdę to jest taki rakieta, to jest tak szybko, że niesamowite, takie pierwsze 3, 4 kroki, ale nadal to tak nie wyglądało mi to tak, że on jest aż tak szybki, ale szybki jest, po prostu jest szybki, bo u nas tu w ligie kilka jest takich zawodników, którzy są tak szybki, że to jest masakra, ale ogólnie Jeffren jest, widać na nim, że jest, po pierwsze jest taki profesjonalista, chodzi 2 godziny przed każdym treningiem w szatni i już w siłowni zaczyna robić swoje ćwiczenia. Po treningu zawsze zostaje minimum jeszcze 1,5 godziny, także ogólnie jest cały prawie tak 5-6 godzin jest na stadionie i dużo pracuje na sobie. I on już ma tam, nie wiem, około 30 lat, ale jest naprawdę jest profesjonalista, daje z siebie wszystko i widać, że dla niego nie ma różnicy, że on tam grał kiedyś w Barcelonie, teraz grał z Slaven Belupu, widać, że nie ma różnicy, że po prostu jest profesjonalista i chce dawać wszystko dla
100%.
Tak, na 100%, naprawdę na 100%.
Jasne. Tomi, na deser zostawiliśmy. Paweł, czy jeszcze coś chcesz podpytać o kolegów z Hiszpanii?
Wracamy do Polski.
No właśnie, wracajmy do Polski.
Wracamy do Polski.
Na deser zostawiliśmy sobie temat oczywiście Miedzi Legnica. Tomi, tęsknisz za Legnicą, tęsknisz za kibicami, którzy cię tak mocno pokochali?
To, co kibice dla mnie, ja zawsze mówiłem i kilka razy powiedziałem to, co kibice dla mnie zrobili w Legnicy, to jest poczucie, które zostanie gdzieś tu w sercu, to jest coś niesamowite, także to kiedyś mówiłem tu chłopakami teraz, że życzę każdemu zawodniku, żeby poczuł to coś takiego, coś, co mi i Ultras, i Miedzia, i ogólnie całe miasto, co mi Legnicy, co mi dało. Naprawdę czułem się tam, jakby był w domu, jakby był w Chorwacji. Zadowolony byłem, moja rodzina była zadowolona, no wszystko naprawdę było super i czasami tak, no taka jest piłka, tak, teraz już jestem w innym kraju, teraz u siebie, tak, wróciłem do domu prawie, ale z drugiej strony zawsze będę pamiętał ten czas, który spędziłem w Miedzi i naprawdę poczucie super, super.
A czy czasami z kufelkiem Ożujsko po swoim meczu śledzisz wyniki Miedzianki?
Tomi,
Zdarza ci się, że zaglądniesz, jak to tam wygląda?
No, oczywiście, oglądałem teraz, oglądałem ostatnie, tak pierwsza połowa, pierwsza runda, taka połowa sezonu nie oglądałem za dużo tych meczów, bo szczerze tak naprawdę nie miałem czasu, albo te mecze są w pierwszej lidze, tak nie ma ich na online gdzieś oglądać, także czasami jest ciężko obserwować te mecze. Ale teraz ostatnio oglądałem mecz z Stal Mielec u siebie i Podbeskidzie u siebie i też Puchar z Legią.
I oglądałem Miedź, oglądałem, patrz, bo tam dużo mam jeszcze swoich kolegów, też jest i Bożo Musa, i jeszcze Miuskowicz, zawodnicy, które znałem tam i także obserwowałem, patrzyłem na to, jak grają i jestem w kontakcie z nimi jeszcze, także.
No właśnie, jak grają?
I jeszcze Josip Solić, Tomi.
Możesz powiedzieć, jak ocenić te mecze?
Jeszcze, bo
I Šolić, no, tak, zapomniałem za Šolića, Josip.
Josip Solić był gościem naszego programu, zaraz po przyjściu do Miedzi udzielił nam wywiadu i powiedział znamienną rzecz, że uważa, że Tomislav Božić jest jednym z najlepszych chorwackich defensorów, także tak powiedział.
Tak.
Jest to dostępne nagranie na naszym serwisie, możesz obejrzeć.
Tak.
Dobrze, Maćku?
No ja chciałem podpytać Tomiego, jak mu się te mecze podobały tak naprawdę, bo wybrał, no, takie trudne, powiedzmy sobie, ze Stalą Mielec, Podbeskidziem i z Legią. Nam akurat nie poszło dobrze, więc Tomi, możesz coś powiedzieć, jak ty oceniasz tę grę w tym sezonie Miedzianki?
To widać, że tej drużynie coś tam brakuje, tak, coś brakuje, ale ogólnie tak ja nie uważam, że ja myślę z mojej strony, że oni też mają i dalej dobre szanse na awans do Ekstraklasy, tak, jeszcze tam baraż będą grali i myślę, że mogą awansować, bo tak widać, że teraz ostatni ten mecz z Puszczą wygrali, także są na dobre miejsce na tabeli, także myślę, że przez tego baraża awansują. Z drugiej strony oglądałem te mecze, to są, ja grałem pierwsze ligę te mecze, to zawsze te mecze, czasami te mecze grałeś przeciwko ostatniej drużynie, a to był może i najcięższy mecz do grania. Także ja wiem, że grać w pierwszej lidze jest bardzo trudno, bardzo ciężko. Miedź ma dobrą drużynę, naprawdę ma dobrą drużynę. Ta nazwiska, które grają te Miedzi, są no, zawodnicy, którzy po prostu mają za sobą i Ekstraklasu, i pierwszą ligę. Także nie, z drugiej strony mecze, które oglądałem, a niestety tak nie zagrali tak powiedzmy tak za dobrze, ale z drugiej strony to też nie jest taka, powiedzmy, i tak i Stal Mielec i Podbeskidzie mają bardzo dobre zawodniki, to jest zawodniki, którzy grali kiedyś gdzieś w Ekstraklasy, także nie chcę powiedzieć, że Miedź słabo grała, mogę powiedzieć, że także Stal Mielec i Podbeskidzie dobrze grali, także powiedzmy to tak.
Okej.
Tomi, a jak byś skomentował decyzję o zwolnieniu trenera Dominika Nowaka?
Pa nie wiem, nie szczerze tak nie wiem co powiedzieć na ten temat, bo tak nie byłem tam jeszcze teraz ten ostatni rok, także nie wiem, co się tam działo.
Za daleko jesteś.
Tak, bo nie mam kontaktu, to co widzę, przeczytam przez internet albo tak, coś nie za dużo, nie wiem, co się dzieje tam i co było. Ja wiem to, co kiedyś było, jak byłem w pierwszej ligie z Nowakiem, jak robiliśmy ten awans, to było po prostu było, wszystko było dobrze, wszystko było poukładane, było okej.
Ja za Nowaka mam takie, no, tylko dobre słowa, nie chcę nic powiedzieć tak, że coś złego rozumiem.
Okej.
A z drugiej strony to, co teraz, to co jest, to naprawdę nie wiem i nie ma sensu tego komentować. Tak.
Tomi, natomiast widzimy z Maćkiem sens zapytania cię o następującą rzecz, ponieważ gdy okazało się, że odchodzisz z Miedzi po spadku do pierwszej ligi, że ty odchodzisz z Legnicy, to ta sprawa była tematem numer jeden bardzo długo w Legnicy, wśród kibiców. Ja powiem tak, Maciek pewnie tu potwierdzi, do dzisiaj się o tym mówi. Do dzisiaj ci kibice wspominają.
Tak.
Maciek tu wspominał o tej rzadko spotykanej miłości, jak kibice cię tutaj w Legnicy pokochali i do dzisiaj o tobie rozmawiają. Tak naprawdę dzisiaj są tylko domysły, nikt nie wie, jakie były kulisy twojego odejścia. Kibice są zdziwieni do dzisiaj. Czy ty byłbyś w stanie dzisiaj uchylić nam trochę rąbka tajemnicy, trochę nam opowiedzieć, zdradzić, dlaczego ty odszedłeś z Miedzi Legnica? To ty nie chciałeś już grać w Miedzi, czy Miedź nie chciała ciebie? Czy ty nam jesteś w stanie to opowiedzieć?
No to prosto,
A właściwie kibicom, naszym widzom i naszym kibicom.
to jest taka,
Wiem, trudne pytanie.
co powiedzieć na to? Nie, szczerze to tak było, po prostu było, że rozmowa była z Dominikiem Nowakiem, który powiedział, że oni chcą zrobić całą nową drużynę na pierwszą ligę, że już nie chce grać, jak graliśmy my wcześniej ten, no po prostu tika-taka piłką, tak, jak graliśmy pierwszą ligę. On powiedział, że już tak nie będą grali, że będą zmieniali system grania i że będą chcieli nowe zawodniki, bo oni mają, mówili, że mają jakieś zawodniki z ekstraklasy, jakichś defensywnych, no, środkowych obrońców, tak? I że oni ściągają ich i że już będą zmieniali prawie całą drużynę. Także ja nie byłem zaskoczony z tym, no, że nie byłem, poczułem coś tak, że to coś tak będzie, bo było widać, że nie wydało się wszystko, że to było tak, że te Legnice wszyscy mnie kochali, prawie taki, ja miałem taki bardzo dobry status i wydawało mi się, że to wszystko im nie pasuje tam, ale dobrze, myślę, teraz mówię, to rok temu minęło, nie mam co narzekać na coś było, co było i dla mnie, ja i teraz w tym momencie ja dostaję prawie po każdym meczu dostaję SMS od kibiców, to mi wraca i to mi, chcemy cię tu, to mi to. O, dziękuję bardzo, ale to już historia, już do tego nie wracam, tak, no.
Historia.
No a co zrobić, tak? Ja mówiłem, że dla mnie jeden z najlepszych okresów w moim piłkarskim życiu było ten 2 lata Miedzi. I pierwsza liga, oczywiście pierwsza liga to było coś, robiliśmy coś Coś, co nikt nigdy nie zrobił, tak. Awansowaliśmy do tej ekstraklasy, wszyscy się cieszyli, wszystko było super, wszystko było top. Jak zaczęliśmy grać te pierwsze ekstraklasy, to też było super, tak. Graliśmy, prawie została ta cała drużyna, co awansowała. Dobrze to wyglądało. Wszyscy mówili dla nas, że gramy najlepszą piłkę tych pierwszych 8-9 kolejków do tym meczu, nie wiem, tam nie pamiętam teraz, z Zagłębiem Lubin, jak wygraliśmy u siebie 2-0, później Wisła.
2-0.
Tak.
To wszyscy mówili, że gramy najlepszą piłkę, że to, co Miedź robi, to jest niesamowicie, że to super wygląda, że to... Ale to prawie grali wszyscy ci zawodnicy, którzy awansowali do tej ekstraklasy, tak? Bo tam było można jedna, dwie zmiany. Później niestety, jak już zaczęli te zmiany robić, jak zaczęli te transfery, to wszystko to pierwsze od Deama, co zrobili, tak, Pereza, że to jest ten pierwszy krok, to jest coś, co ja dzisiaj nie rozumiem, to dlaczego oni to zrobili, bo razem z Perezem byliśmy dwójką najlepszych obrońców pierwszej ligi, tak.
Czyli to rozumiem tym, że to z Jonathanem ci się grało najlepiej w parze.
Rzucili. Tak, bo z nim się najlepiej się czułem, tak, i bo Perez jest podobny zawodnik jak ja, też lubi grać w piłkę, widzi to samo, co ja widzę na boisku, także bardzo mi pasowało z nim grać. I mówię, to jak zaczęli to wszystkie te transfery, to już było widać, że coś nie jest tak, ale dobrze, no, już nie ma sensu, mówię o tym gadać. A niestety po prostu jak spadliśmy z ligi, przyszli do nas, że oni po prostu nie chcą już, oni zmienili prawie 20 zawodników, nie wiem ile tam nas zmieniło, także to była decyzja klubu i po prostu to jest tak, to jest piłka nożna, coś się zmienia, teraz już przychodzą nowi zawodnicy, ty odchodzisz, szukasz nowy klub i po prostu jest tak. Tylko że
Ale było ci przykro? To mi było ci tak zwykle, tak po ludzku? Trochę żal, przykro?
było mi przykro oczywiście, bo z tego względu, że ich zachowanie było tak nieludzkie, tak, bo to prawie wyrzucili mnie jak piesa, tak, ale dobrze, to tak to zrobisz, tak, z drugiej strony ja nie oczekiwałem, żeby było jakieś podziękowanie albo coś, ale też z drugiej strony ich zachowanie, na jaki sposób to zrobili, też nie było tak dobrze, także a jak mówię, co zrobisz, tak, ja będę pamiętał Miedź i będę pamiętał te dobre strony i to.
Okej. Tomi, kropka. Dziękujemy ci za te szczere słowa. Maćku, ja pewnie się zgodzisz ze mną w ocenie niskiego pressingu, a więc Maćka i mnie, jesteś jednym z najlepszych obrońców w historii Miedzi i dla nas tak zostanie, będziemy się tej wersji trzymać i zawsze będziemy się z wszystkimi kłócić, jeżeli ktoś będzie twierdził, że jest inaczej.
No.
Maćku, czy zgadzasz się z moją opinią?
Oczywiście, ja to potwierdzam, Tomi, ale my cię wybraliśmy do tej naszej jedenastki tak naprawdę byłeś bardzo wysoko w tych naszych zestawieniach, także to potwierdzam słowa Pawła, ale to nie tylko nasze słowa, tylko również naszych kibiców, także zostałeś tutaj z nami w naszej pamięci, także myślę, że w niejednym zestawieniu 50, takiej jedenastki 50-lecia no zapisałeś się w tych kanałach i będziesz w tych drużynach, także jeszcze raz bardzo serdecznie Ci za to dziękujemy, bo jak wychodziłeś na to boisko, to było widać tak naprawdę to zaangażowanie i brak takiej kalkulacji, no po prostu od pierwszej do 90. minuty zarządzałeś tą obroną i za to jesteśmy Ci, no i z takim sercem, z ogromnym zaangażowaniem, także super, jeszcze raz Ci serdecznie dziękujemy za to.
Nie, ja dziękuję na wszystko, co czułem z waszej strony Miedzi, także jak mówiłem, to będę zawsze pamiętał i będę się zawsze jeść. Ja mam syna, który jest w szkole tam, ja będę wracał do tej Legnicy i mówię, ja się tam czułem jak w domu i ja zawsze będę tam wracał, także jak będę jakiś czas, to będę wracał do Legnicy, bo po prostu ludzie są tam super i czuję się dobrze tam, także ja i cała moja rodzina.
W takim razie, Tomi, serdecznie zapraszamy Cię do Legnicy. Na pewno dasz nam znać, kiedy zawitasz do naszego miasta. Wtedy spotkamy się, nagramy kolejny odcinek, drugą część już nie online, tylko na żywo i przy okazji dłużej na pewno sobie porozmawiamy.
Tak,
Tomi, jeszcze raz dziękujemy Ci za przyjęcie naszego zaproszenia. Życzymy Ci udanego kolejnego sezonu, no bo w tym sezonie to już gracie w martwej strefie, to w przyszłym sezonie co? Walki o Ligę Europy. Taki cel.
Daj Boże, daj Boże. Bardzo dziękuję. Jest miło z wami znowu porozmawiać, miło was widać. Następnym razem już mam nadzieję, że będzie na żywo, że nie będziemy tak przez no.
na żywo, tak jest.
Także jeszcze raz dziękuję, pozdrawiam was wszystkich. Pozdrawiam wszystkie kibice Ultrasów.
Tomi, dużo zdrowia, chwała.
Cześć Tomi,
Dziękuję.
Dziękuję.
pozdrawiamy. Trzymajcie się, kochani. To tyle w najnowszym Niskim Pressingu. Po chorwacku. Cześć Tomi.
Do widzenia, pozdrawiam.